Cześć, witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony, nowa meta już jest z nami, bo piąty sezon jest już z nami, mamy buffy, nerfy i tak dalej, wszystko mam dla was gotowe, najlepsze buildy, wytłumaczenie, dlaczego dany build, dany dodatek może być dobry na dłuższą metę albo jakiś zamiennik, wszystkiego się dowiecie, plus porównanie poszczególnych broni na True Game Data. Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy, słówko od partnera dzisiejszego odcinka, czyli Gaminate. Gaminate jest to napój energetyczny dla graczy i nie tylko, dla osób, które pracują umysłowo i osób, które trenują, ponieważ ja jako grająca osoba, streamująca osoba oraz osoba, która regularnie trenuje, używam Gaminate'a jako przetreningówkę, więc spisuję się też w tym aspekcie mojego życia. Da wam energię aż do 6 godzin, nie zawiera ani grama cukru oraz zawiera 12 aktywnych składników, które pomogą wam się skupić na waszym zadaniu. Czy to jest sesja gamingowa, czy to jest praca, czy to po prostu czas na pobudzenie, albo właśnie faktycznie trening. Mają wiele wyśmienitych smaków do wyboru, a z kodem ALSQUAD dostaniecie aż 10% rabatu, więc to jest idealna okazja, aby wypróbować Gaminate'a lub dla niektórych z Was, którzy już go piją regularnie, ponieważ wiem, że są takie osoby, aby po prostu wziąć kolejnego i przy okazji wspierać ten kanał, używając kodu ALSQUAD, który da Wam 10% rabatu. Przechodzimy do filmiku. Tradycyjnie zaczynamy od True Game Data. Na początku przeanalizujemy sobie bronię na daleko, później następnie na blisko. I wiem, że STG jest aktualnie w mecie. Po co mówić o innych broniach? Po to, że STG pewnie na dniach zostanie znerfione. Będzie jakaś aktualizacja, niespodzianka i powiedzą, STG za bardzo dominuje, dlatego znerfiliśmy damage, znerfiliśmy bullet velocity, znerfiliśmy recoil, nie wiem, coś tam znerfią, bo STG na każdym kroku recoil, bullet velocity, czyli prędkość pocisków oraz TTK po prostu dominuje, więc jestem pewny, że zbalansują tą broń, aby inne bronie mogły też tam się kręcić, dlatego też o nich powiem, ponieważ są bardzo, bardzo dobre. Więc mamy tutaj BAL 27, w końcu możemy powiedzieć o Balu, bo naprawili recoil tej broni, już nie jest tak, że w miarę strzelania ten recoil się zwiększa, po prostu jest stały, dobry do kontroli, więc jest naprawdę fajna broń, mobilna, jest naprawdę super. Teraz Holger 556, sva, MTZ, STG, taq Eradukator oraz Holger 26, więc jeżeli chodzi o bronię na daleko, to wszystko, co było w mecie poprzednio, zostaje i dodajemy kolejne bronie do mety, czym jest BAL, czym jest STG oraz czym jest taq Eradukator. I teraz zobaczmy na TTK, więc TTK, naprawdę STG tutaj dominuje, 600 TTK aż do 36 metrów. STG ma ten fire rate wolniejszy od powiedzmy broni typu MTZ, typu Holger, ale z uwagi na to, że na pewno to dostanie nerfa, no to uważam, że warto powiedzieć o innych broniach, plus jeszcze ten STG ma wolniejszy fire rate, dobre bullet velocity, najlepsze, ale jak zmisujesz, no to wiadomo, że coś tam może po prostu nie wybaczyć. Więc zobaczmy tylko na bullet velocity, widzicie STG 960 w porównaniu do takiego Bala albo taka Eradukatora, który ma 840 albo 800. Holger 26 ma 790. No oczywiście te bullet velocity możemy zwiększyć, dodając poszczególne dodatki, czego teraz nie zrobiłem, ale po prostu Miejmy to na uwadze, że po prostu STG w każdym sensie dominuje po prostu TTK, Bullet Velocity i tak dalej, i tak dalej. Ale uważam, że inne bronie są też dobrze, bo grałem każdą z tych broni, grałem Holgerem 26, grałem Balem, grałem SVA. Są naprawdę dobre i nie musicie grać STG, STG, STG. Nawet w tym momencie możecie pograć innymi broniami, a pamiętajcie, STG zostanie po prostu znerfione zaraz. Więc zobaczmy sobie bronie na daleko. Zacznijmy od STG i zacznijmy od omówienia pewnej ważnej rzeczy. Doszedł nam nowy tłumik do odblokowania. Jest to tłumik Quartermaster. I teraz tak, ten tłumik jest do odblokowania dzięki wyzwaniom dnia. Musicie najechać na ten tłumik w waszym rusznikarzu, musicie na niego kliknąć, musicie go zaznaczyć, żeby był aktywny i wtedy poprzez wykonywanie wyzwania dnia, czy to w Warzone, multiplayer, czy zombie, jesteście w stanie to odblokować. Więc jeżeli macie zombie i multiplayer, możecie wszystko po prostu zrobić, można powiedzieć w przeciągu godziny, że tam wyzwanie na Warzone, wyzwanie na zombie, wyzwania na multiplayerze, będziecie mieli 8 zrobionych lub w przeciągu paru dni po prostu na Warzone. Problem w tym, że mi się to zbugowało i mi się to nie zawsze aktywuje. Może niektórzy mają ten sam problem, może inni nie mają. Po prostu ostrzegam, że jak zauważą, to się naprawi. Może ja coś źle zrobiłem i mi się po prostu tak to nie odblokowało w miarę szybko, ale są też inne opcje do wyboru, o których powiem, zanim odblokujecie ten tłumik. Więc mimo wszystko warto go odblokować, bo statystycznie ten tłumik wygląda naprawdę zajebiście, zwłaszcza że ma odrzut na poziomie minus 23, czyli naprawdę nam fajnie kontroluje tą broń na ten odrzut na boki, który jest najgorszy do kontroli. Ten odrzut do góry możemy kontrolować, ale ten odrzut na boki jest tragiczny, zwłaszcza jeżeli mamy do czegoś strzelać na daleko. Więc ten tłumik jest poniekąd bardzo, bardzo ważny, ale jeżeli tego tłumika tutaj nie ogarniacie, to mamy inne opcje do wyboru. Możecie poświrować i możecie bawić się w zwiększanie bullet velocity, czyli prędkość pocisków na STG. Możecie założyć tłumik soniczny, czyli Sonic Suppressor, albo też fajnie się spisuje właśnie ten tłumik Harbinger, który jeszcze daje nam troszeczkę do kontroli odrzutu, więc te dwa tłumiki na pewno wam polecam. Ogólnie na tego STG można śmiało zakładać tłumiki, nie trzeba zakładać jakieś odrzutniki, żeby jak najbardziej niwelować recoil, ponieważ STG ma już dosyć solidny recoil. Więc jeżeli chcecie zwiększać bullet velocity, dajcie sobie tego Harbingera, o którym mówiłem, czyli tutaj macie ten tłumik Harbinger, który da wam plus 18 i da wam 1275 do bullet velocity. Ewentualnie możecie sobie soniczny dać, jeżeli po prostu nie chcecie, żeby gdzieś tam wam zabierało skuteczny zasięg obrażeń, ale naprawdę Harbinger fajnie tu wychodzi. Plus musicie też sobie ogarnąć, jak się strzela z tych tłumików, bo czasami ten recoil pattern się różni i możecie po prostu preferować inny. Więc jeżeli chodzi o STG, to by było na tyle. Możecie ponownie świrować z tym STG i jak najbardziej maksymalnie zwiększać bullet velocity, tak żeby było aż do 1500, ale to kosztem innych po prostu rzeczy, czyli dajecie po prostu inną lufę, soniczny albo ten Harbinger plus jeszcze amunicja o zwiększonej wadze, wtedy po prostu te pociski lecą najszybciej ze wszystkich broni, ale też ten recoil będzie trudniejszy do kontroli. Kolejno, SVA. Na SVA dajemy wszystko, co się da do prędkości pocisków, ponieważ gramy SVA na tak zwanym burście, czyli po prostu Zmniejszamy tryb strzelania na tryb jednostrzałowy, czy tam burstowy, czy to na padzie, czy to na myszce. I tu nieważne co zrobicie, nieważne co dodacie, to po prostu nie ma recoila, więc wszystko dajemy do prędkości pocisków, preferowany celownik 60 maga i lecimy z SVA, ponieważ będzie też dominować z tą prędkością pocisków, którą mamy aktualnie na poziomie, prędkość pocisku na poziomie 1134. Harbinger może trochę bardziej zwiększyć do 1168, ale mamy tutaj ten skuteczny zasięg obrażeń po prostu plus 5 i wydaje mi się, że to jest fajny dodatek. Kolejno lecimy dalej. BAL 27, solidna broń, naprawdę fajna broń, zwłaszcza że teraz przy tych dodatkach naprawdę recoil jest, no, pięknie to po prostu strzela, więc naprawdę mocny, naprawdę mocny też na te takie średnio bliskie dystanse, więc naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o tłumik, jeżeli nie macie tego, no to tutaj jest zabawa, ponieważ BAL ma prędkość pocisku na poziomie 884 i teraz jeżeli macie dobrą kontrolę recoila, to się możecie po prostu bawić w dodawanie tłumików, które pomogą wam właśnie zwiększyć ten recoil i zwiększyć wam na przykład prędkość pocisków, jak na przykład Harbinger jest solidny, ale Harbinger daje nam minus albo plus 38% do szybkości celowania, czyli zabiera nam tą szybkość celowania, czyli wolniej będziemy celować tą bronią, ale testując to wszystko, te celowanie nie jest aż tak tragiczne. Ja po prostu grałem tym Harbingerem na Battle Royale'u i mimo że nie jest to coś, kurczę, naprawdę wolnego, nie jest to szybkiego, myślę, że jak się przyzwyczaicie, będzie naprawdę, naprawdę spoko, więc Harbinger zamiast tego nowego Close Quarters, czy jak to się nazywało, będzie też spoko. Ewentualnie, jeżeli preferujecie szybsze celowanie, no to po prostu odrzutnik. Ponownie tutaj znowu ten Quartermaster, przepraszam, Quartermaster jest najlepszą opcją i tutaj w Holgerze 556 proponuję wam wywalić celownik i zamiast celownika dać wszystko pod kontrolę odrzutu, ponieważ Holger jest bardzo mocny, zarąbista broń na odnowę nawet, albo na solówkę, ewentualnie duo na Battle Royale'u, ale te 40 po prostu zabiera nam jakiś dobry dodatek, który daje nam dobrą kontrolę recoila. I tutaj ponownie to jest ta sama sytuacja. Dajecie Quartermastera albo dajecie Harbingera, który da wam prędkość pocisku plus trochę kontroli recoila i nie tak i o wiele większą jakby karę do prędkości celowania. Ewentualnie, jeżeli chcecie bardzo zwiększyć jakby mobilność tej broni, czyli nie zabierać wam za bardzo prędkości celowania i tak dalej, na przykład hamulec Casus czy z innych tych celowników, przepraszam, odrzutników, które po prostu nie zabiorą wam aż tak dużo do kontroli odrzutu i nie zabiorą wam tak dużo do szybkości celowania, to chciałem powiedzieć. Kolejno, następne bronie. Taq Eradicator, naprawdę solidna broń, mocna broń, fajnie bije, zwłaszcza w tych pierwszych strzałach, jak kogoś traficie, chłop nie będzie wiedział, co tu się dzieje, bo jak wiemy, taq Eradicator po prostu ma... Czy on robi prrrr, Tak strzela. Więc te pierwsze strzały naprawdę dominują, plus jak zrobicie tą broń mniej więcej tak jak ja mam, to jest po prostu... Ja kontroluję recoil, żeby nie było, wy nie myślcie, że to stoi w miejscu. Ja kontrolowałem recoil, bo jak puszczę, to to faktycznie idzie w górę, ale da się to po prostu kontrolować. W mojej ocenie to będzie najlepszy build i tutaj ponownie albo to, albo dajecie ewentualnie powiedzmy tego Harbringera, który... Talon, przepraszam, Talon musicie dać Harbringera, tutaj jest i Talon, więc dajcie to, tylko tutaj ponownie zwolniejszy ADS, albo po prostu jakiś odrzutnik, który nie zabiera wam tego ADS-a, ale zrobi wam kontrolę na boki, bo kontrola na boki będzie tutaj najistotniejsza. Kolejno. Teraz tak, Holger 26. Zarąbiście mi się z tej broni strzela. Po prostu super, mimo że bullet velocity na tej broni nie jest tak dobra jak w innych, bo jest 837 i moglibyśmy się bawić, dając na przykład Spirit Fire'a nawet, albo nawet byśmy mogli świrować z tłumikiem sonicznym lub nawet z Harbringerem, ale teraz ta broń się robi trochę wolniejsza. Więc z tym tłumikiem oczywiście będzie najlepsza. Z tym tłumikiem będzie najlepsza, ale jeżeli nie chcecie tak bardzo spowalniać tej broni, to mimo wszystko nawet dobrze się strzela z hamulcem Casus. Naprawdę solidnie się mimo wszystko strzela z hamulcem Casus. Naprawdę fajnie to... Widzicie? Fajnie się to kontroluje, więc tutaj macie do wyboru albo hamulec Casus dajecie tutaj, albo ten nowy, jeżeli macie odblokowany, ewentualnie Spirit Fire, ale może trochę wam tym rzucić, chyba że się przyzwyczailiście. Sonic Suppressor, przepraszam, nie Sonic Suppressor, tylko Harbinger. Tak, Harbinger, dobrze powiedziałem. Jeżeli chcecie największy bullet velocity, kontrolę trochę, no i nie obchodzi was za bardzo ta szybkość celowania. Kolejno lecimy dalej z broniami. Tutaj mamy tak, opcję na odnowę moim zdaniem MTZ 556, super opcja na odnowę, jeżeli, no to w sumie ten magazyn zostanie. Naprawdę szybko strzela, fajna broń, naprawdę solidnie strzela, zwłaszcza z tym nowym celownikiem, przepraszam, nie z nowym celownikiem, tylko nowym tłumikiem. Tutaj niektórzy będą preferować robić tą broń bardziej pod, powiedzmy, no, tutaj nie ma co pod mobilność w sumie robić, bo jakby ten tłumik nie zabiera wam zbyt dużo do prędkości celowania. Uważam, że ta broń jest też dobra na odnowę też, ewentualnie na R-kę, na odnowę trochę po prostu lepsza, ale jeżeli nie macie tutaj opcji wziąć ten celownik, to ja po prostu polecam wam hamulec Casus, mimo wszystko będzie też spoko opcją, po prostu zabierze wam do tego pozioma recoila w poziomie. Więc tyle, jeżeli chodzi jeszcze o SOA Subverter. Moim zdaniem bardzo dobry na odnowę, dlatego że SOA Subverter ma spory spadek obrażeń na dystans, więc na Battle Royale'a nie będziesz tak dobry, mimo że w takich, że tak powiem, średnio bliskich dystansach naprawdę będziecie dominować SOA Subverter, bo jest naprawdę potężny, ale na Wyspach Odrodzenia, na tych mniejszych mapach te dystanse są mniejsze mimo wszystko, więc on bardziej odda niż na Battle Royale'u. I tutaj macie build do SOA.
Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o bronię na daleko. Jeszcze sobie zobaczmy bronię na daleko, jeżeli chodzi o snajpy i zaraz przejdziemy do broni na blisko. Więc tutaj macie build do Kara, jeżeli chodzi o BRK, możecie też zbudować na bardziej pod quick scope'y build do Kara. Coś innego zrobili z tym celownikiem. Nie wiemy za bardzo co, jakoś dziwnie się strzela akurat z tego celownika z trójkącikiem. Jest większa taka ciemna otoczka wokół tego celownika, bo jakby przybliżyli albo oddalili tą rufę, coś tam się zmieniło, więc niektóre osoby będą preferować po prostu zamienić ten celownik na wydaje mi się, że to będzie ten, o ile dobrze pamiętam. Ten ala SPX-owy, nie, to też nie ten celownik. Momencik, mały false start. Był taki jeden, o, tutaj mi się schował chyba. Nie, to nie jest ten. Ten ala SP, to jest ten SPX, przecież czytać nie potrafię nawet. Na ten celownik. Dużo osób po prostu gra tym celownikiem. On przybliża trochę bardziej, ale nie wiem, nie daje nam takiej ciemniejszej otoczki, więc to może po prostu być kwestia przyzwyczajenia, a ten laser nie powinien być ten laser, tylko powinien być Laserhawk. Ten powinien być laser. O, proszę bardzo. Więc tak wygląda build do Kara. Następnie mamy build do Morsa. Build do Morsa wygląda w ten sposób oraz build do Kata wygląda w ten sposób, który Kat się nie chciał zrenderować. Więc to są bronie na daleko i przejdźmy teraz do broni na blisko. Bardzo szybko zobaczmy SMG, jak wyglądają SMG w tym przypadku i mamy podobną sytuację, bo tam zbyt dużych nerfów, buffów nie było. Ja wiem, że AMR dostał buffa, że bronie z MW2 dostały buffa, moim zdaniem one nie mają żadnego... No business in the meta, ta się nie kręci w mecie, są ok, są lepsze, ale po prostu nie. One nie będą w mecie, nie są w mecie. Ten AMR jest ok, ale wydaje mi się, że są po prostu lepsze opcje do wyboru. Więc mamy FJ Xoru, który jest po małym nerfie, Lachmann Shroud, którego omówię tutaj, Striker, Static, nowy, Superi, WSP9, BP50 oraz MCW. Więc prosto z mostu. Uważam, że Lachmann Shroud powinien zostać wyrąbany, ponieważ TTK tej broni jest spoko, jest naprawdę fajne TTK, ale mobilność tej broni jest... Prędkość pocisków i mobilność pocisku, prędkość pocisku i mobilność samej broni naprawdę jest bardzo słaba w porównaniu do innych broni, które mają podobne staty, jeżeli chodzi o strzelanie z tych broni. Więc nie widzę sensu w broni na blisko, w SMG, która powinna być mobilna, powinniśmy się dobrze z nią ruszać, żeby używać czegoś, co jest ciężkie, ale strzela ok. Więc jeżeli chcecie, dobra, ale ja tego buildu tutaj nie podam, bo uważam, że po prostu lepsze opcje. FJX Horus dostał tego nerfa małego do dystansów, więc dalej będzie bardzo, bardzo mocny na te bliższe dystanse. Mobilność jest też spoko, więc na Wyspę Odrodzenia też jakby będzie coś tam szarpał, ale uważam, że Static i Superi dalej będą dominowały w tych broniach. Striker będzie dominował pod kątem stabilności samych broni. Nie jest najszybszy, ale jest bardzo stabilny, plus TTK aż się do 24 metrów się utrzymuje, więc bardzo spoko. WSP-9 dalej ma swoich faworytów, ale będzie grany już rzadziej, bo musisz strzelać już precyzyjnie z WSP-9, już nie ma takiego dobrego mnożnika do dłoni czy tam do nóg, więc mimo wszystko WSP-9 stał się bardziej bronią precyzyjniejszą, musisz strzelać precyzyjniej, A patrząc na broni typu Static Superi, no to będą częściej grali tymi broniami. BP50 podobna sytuacja, do mniej więcej 10 metrów, 12 metrów będzie fajny, dużo ludzi preferuje tą broń, lubi tą broń, więc dalej ta broń będzie grywana. MCW dalej dominuje, jeżeli chodzi o TTK. Problem tej broni jest ten magazynek oraz, nie, no magazynek spoko, ale bardziej ta prędkość pocisków i taka mobilność jest taka ale do strzału w głowę ma zarąbiste TTK, więc MCW dalej jest bardzo po prostu mocne. Więc przejdźmy sobie teraz do buildów tych broni. Dobra, bronie na blisko, zobaczmy, jak to działa, więc na początku dominatorzy, moim zdaniem Superi będzie dalej grane, bo jest to wygodna broń, mobilna broń, TTK broni jest solidne, więc tu jest build po prostu moim zdaniem jeden z najlepszych. Oczywiście możemy dodać celownik, zamiast przykładowo takiej kolby, damy sobie celownik preferowany, często gracze na myszce będą preferować celowniki jak najbardziej. Ja gram na myszce, to też wolę ten build, preferuję, ale tutaj jeżeli chodzi o zmiany, to te proponuję. Jeżeli chodzi o static, to będzie mój proponowany build do tej broni. Mobilno też da się tutaj kontrolować. Ja wiem, że ta broń jest, mówi się, dla padziarzy, ale jak dodamy ten celownik lassless, to moim zdaniem naprawdę na myszce będzie solidny, bo więc ja bym dyskutował, że to nie jest broń tylko dla padziarzy, zwłaszcza że zbudujecie to w ten sposób i tu mobilność tej broni jest naprawdę fajna, więc przetestujcie, to jest mój build i moim zdaniem build dobry dla myszki, dla napadów, nie wiem, sprawdźcie. Moim zdaniem jest zajebisty. Kolejno, lecimy dalej, Striker 9 wygląda w ten sposób ponownie. Tutaj macie ten sam problem, jeżeli nie macie tego celownika na SMG, to po prostu proponuję wam dać ten celownik. Tłumik tłumienia Zechman 35 z kompensatorem, to po prostu będzie ten wylot lufy, który preferujecie lub będziecie zakładać, jeżeli nie macie tego nowego Quartermastera, tak? Tutaj podobna sytuacja, nie macie Quartermastera, dajecie tamten i tu macie build do MCW, proponuję wam założyć to, już wywalić celownik i proponuję wam założyć to, żeby zwiększyć prędkość pocisków po prostu w MCW. Kolejno lecimy dalej, pompa. Pompa jest solidna, pompa jest mocna, tu szoty na myszkę, napady, ale na myszkę myszki będą preferować. I teraz tak, albo oddech smoka, jak możecie dać oddech smoka, albo po prostu dajecie, co ja chciałem, o, owijkę, zamiast oddechu smoka. Więc tutaj macie ten wybór, który chcecie. Niektórzy będą preferować laser, żeby bardziej z tak stance'a, czyli postawy taktycznej strzelać, ale tutaj macie ten build, który naprawdę solidnie wychodzi, więc ADS jest też spoko. Oddech smoka śmierdzi. Będzie ciężko, ale niedużo ludzi gra z oddechem smoka, niektórzy preferują właśnie laser albo po prostu taką rękojeść mimo wszystko. Więc to wszystko, jeżeli chodzi o bronię. Jeszcze mam tutaj, a przepraszam, BP50. BP50 wygląda w ten sposób. Bardzo fajny build, nie potrzebujecie celownika na BP50, nie ma wizualnego recoila. Wiem, że dalej ludzie są, którzy preferują grać WSP9, to macie build do WSP9, o tłumikach już mówiłem, jakie zamiany. No i na końcu ten FUTX Horus. Ja na niego nie mam pomysłu za bardzo, bo ta broń mimo wszystko ma Ma karę do dystansu, niezależnie czy na kicie, czy nie. Więc uważam, że fajnie by było tą broń budować bardziej mobilnościowo pod prędkość. Problem w tym, że spoko, jak się przyzwyczajecie, może być zajebista i jest mocna mimo wszystko na te bliższe dystanse, na Wyspę Odrodzenia, na te dalsze dystanse, no to trzeba się po prostu nauczyć. Więc tutaj macie proponowany build do przetestowania. Ja teraz na myszce wszystko testuję, żeby nie było. Tutaj macie proponowany build do przetestowania. Zobaczcie, jak się tym strzela i po prostu dajcie mi znać. Więc to wszystko z mojej strony. Tutaj macie buildy do wszystkich broni. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach i subach, jeżeli jesteście tu najnowi. Widzimy w kolejnych filmach na tym kanale i na live streamach na tym kanale. Cześć, cześć.